Mariusz, ogłoszono terminarz PGE Ekstraligi. Jaki on twoim zdaniem jest dla Beniaminka?
Jaki by nie był, będzie ciężki, no obojętnie na to, jaki by on nie był, nie będzie łatwo. No ciężko oceniać, fajnie, że pierwszy mecz mamy u siebie, może to być, nie musi, ale może być to dla nas plusem, ze względu na to, że gdzieś tam na tym swoim torze będziemy trochę najechani, mam nadzieję. No i kluczowy taki mecz ten pierwszy, wiadomo, że wszyscy eksperci spisują nas i Grudziądz na walkę o te siódme miejsce, także ten pierwszy mecz będzie bardzo ważny.
Przygotowania do tego meczu też będą istotne. Ważne, żeby też pogoda dopisała, żeby ten tor zrobić powtarzalny, bo na wiosnę nie zawsze to się udaje.
No wiadomo, że na wiosnę często i gęsto pogoda robi tor, ale miejmy nadzieję, że wiosna przyjdzie w miarę szybko i gdzieś tam ogarniemy to na tyle dobrze, żeby ten tor był tak jak w końcówce tego sezonu, żeby był naszym atutem.
A później kolejne mecze, drugi wyjazd to już jest do Jaskini Lwa, do Torunia, jednego z faworytów. Później z kolei Włókniarz Częstochowa. Tak naprawdę jak się patrzy na ten terminarz, no to ciarki przechodzą, no bo Ostrów wrócił do elity po prawie ćwierć wieku.
No tak, ale fajnie to wyglądało wczoraj na tych prezentacjach, gdzieś tam logo naszego klubu koło tych największych, także wygląda to dobrze i teraz no co, no my walczymy, no terminarz jaki jest, taki jest, wiadomo, że które drużyny są faworytami ligi, my do niej nie należymy, ale to nie znaczy o tym, że nie możemy gdzieś tam u siebie być groźni. Będziemy się starali się w każdym meczu ujechać tych punktów jak najwięcej to będzie możliwe.
Z szacunkiem wypowiadają się eksperci i rywale nawet właśnie o Beniaminku, że może zaskoczyć jednak to, co zrobiliście w końcówce sezonu, te efektowne zwycięstwa na swoim torze, dały trochę do myślenia.
No zobaczymy, ja myślę, że tam na razie nie będziemy trąbić tutaj, czy nam ktoś... Jeszcze niedawno gdzieś tam dostawaliśmy mocno po plecach i ze względu na parking i na wszystko, także spokojnie z tymi głosami ekspertów. Ja myślę, że tak naprawdę to niewiele nas to interesuje, my po prostu musimy robić swoje i przygotować się do sezonu jak najlepiej fizycznie i sprzętowo i bardziej się na tym tutaj skupiamy, a nie na tym, kto co o nas mówi.
Wyjazdy, większość meczów jednak jest piątkowa, ale u siebie są 4 mecze niedzielne. To jest chyba też istotne dla ostrowskiego kibica, który jest przyzwyczajony mimo wszystko do niedzielnego żużla.
No pewnie, ale my zapraszamy również w piątki. Mam nadzieję, że w piątki będzie na tyle godzina sprzyjająca, że ten stadion zapewni się w 100%, bo na to liczymy. Myślę, że gdzieś tam i drużyna, i ten awans po to był zrobiony właśnie, żeby ten stadion zapełniać do ostatniego wolnego miejsca.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.